Każdy z nas ma takie dni, w których ciężko znaleźć czas na naukę. Jednak w przypadku nauki języka angielskiego systematyka to bardzo ważny aspekt. Co zatem zrobić? Są takie sposoby, metody, aby uczyć się angielskiego nawet podczas przerwy na kawę i uczyć się w bardzo przyjemny sposób. Pokażę Wam dzisiaj pięć skutecznych sposobów nauki języka angielskiego, gdy masz tylko dziesięć minut czasu na naukę. Cześć, tu Aleksandra Bacańska. Skuteczna nauka języka angielskiego w dziesięć minut. Doesn't sound serious. Hmm? Nie brzmi zbyt poważnie, a jednak. E, słuchajcie, powiem Wam taki, mm, opowiem Wam, co zrobili naukowcy w Kalifornii na Uniwersytecie w Stanford, aby uświadomić Wam, co oznacza nauka regularna, nawet kiedy mamy tylko dziesięć minut. Zrobili badania, które pokazały, że jeżeli uczycie się nowej porcji wiedzy, jedną kartkę się nauczyliście i przez trzy kolejne dni nie uczycie się tego już więcej, nie używacie tego w praktyce, umysł dostaje informację, że jest to wiedza śmieciowa i powolutku zaczyna to kasować. Szczęśliwcy, jeżeli mają raz na tydzień angielski, to może zostawi im to pięćdziesiąt procent wiedzy, ale niektórym wykasuje prawie wszystko, więc się robi syzyfowa praca. Co możemy zrobić? Właśnie to, aby co te trzy dni mieć kontakt z angielskim, bo wtedy nie tylko, że umysł po pierwsze nie kasuje tej wiedzy, ale po drugie my też aktywizujemy tą część mózgu, która jest odpowiedzialna za naukę języków obcych, która zaczyna wchłaniać wszystko, co słyszycie i po prostu wyniki macie dużo, dużo lepsze. Zatem zapraszam serdecznie na pięć skutecznych sposobów nauki, gdy masz tylko dziesięć minut. Sposób numer jeden. Sposób dla osób, które uwielbiają być na bieżąco z tym, co się dzieje na świecie i zawsze muszą wybierać, czy teraz się pouczę, czy teraz poczytam wiadomości ze świata. Jest taka strona i zapraszam Was serdecznie na News in Levels, czyli e, wiadomości w poziomach. Tutaj macie mm, to, co jest niesamowite, to to, że macie każdą wiadomość. Wybieracie sobie kategorię, czy to jest polityka, czy, czy sztuka, czy najświeższe wiadomości. Wybieracie sobie poziom, w jakim czytacie bądź słuchacie wiadomości. Mamy tam poziom A jeden, bardzo, bardzo podstawowy poziom, mamy poziom B jeden i oczywiście proficiency, czyli oryginalne nagranie wiadomości. Tutaj możecie robić wszystkie możliwe kombinacje. Najpierw czytać, aby dokładnie wiedzieć, co jest, co się, co się wydarzyło, potem tego słuchać. Słuchanie na poziomie A jeden i B jeden robi bot, ale robi to naprawdę dobrze i, i wow, jestem zszokowana, że ktoś to tak pięknie wykonał, więc najpierw czytacie, potem słuchacie. Możecie też odwrócić temat. Najpierw sobie słuchacie, próbujecie wyłapać najważniejsze elementy po to, żeby ćwiczyć te listening skills, czyli te wasze umiejętności słuchania kluczowych informacji, a potem studiować tekst. Co więcej, News in Levels jako strona zaznacza Wam kluczowe słowa w tych newsach, one są na, pogrubione i dostarcza też de- definicję, oczywiście w języku angielskim, co to słowo oznacza, więc czasami nawet poradzicie sobie nie używając w ogóle słownika i możecie być na bieżąco, więc polecam News in Levels, to jest pierwsza rzecz. Drugi sposób na naukę angielskiego, gdy masz tylko dziesięć minut.
Wszelkiego rodzaju aplikacje, szczególnie te, które zawierają w sobie element grywalizacji, bardzo fajnie wciągają i możecie zawsze się podłączyć i wyłączyć po tych dziesięciu minutach, czy tam po piętnastu i nic się złego nie dzieje. E, możecie korzystać z wielu różnych aplikacji, czy to będzie e, Towns and Countries, czy to będzie Battleships. Możliwości jest bardzo dużo i na pewno nagram osobny odcinek stricte o dobrych aplikacjach e, do nauki języka angielskiego, ale tutaj jeżeli macie jakieś swoje ulubione, to jest oczywiście kluczowym aspektem, to polecam używać właśnie, kiedy sobie macie te dziesięć minut i możecie przeklikać jeden level na przykład. Pamiętajcie właśnie o tym, żeby wybierać z, z metod te, które są dla Was, Wam najbliższe, te, które sprawiają, że Wy przyjemnie spędzacie ten czas e, poświęcony nauce, bo wtedy też najlepiej działa nasza głowa i nasza pamięć długotrwała. To jest naprawdę ważne. Sposób numer trzy. Jest to sposób, który nazywa się The Gold List Method, czyli metoda takiej złotej listy wymyślony przez doktora Wiktora Chuliganowa. E, swojego czasu zrobił e, ten system nauki, zrobił furorę. I znowu trzeba wybrać, czy to jest system dla Was. Pamiętajcie, że nigdy nie musicie używać pięciu sposobów, tylko wybierać jeden, dwa, trzy, które akurat pasują do Was. Ten system świetnie pasuje do osób, które lubią pisać ręcznie i lubią sobie tak spokojnie usiąść przy stole, otworzyć piękny notatnik, zaparzyć kawę i pisać na przykład słówka bądź frazy, które gdzieś spotkali w tekście, których oczywiście nie znają. System ten polega tak naprawdę na tym, że się w ogóle nie uczymy i staramy się wszystko zapomnieć. On taki paradoks. Jest to całkowite odwrócenie systemu nauki dotychczasowe. Tam na przykład spisujemy na kartce trzydzieści zwrotów, których nie znamy, czytamy je na głos i odkładamy do szuflady na dwa tygodnie. Po dwóch tygodniach wyjmujemy tą kartkę i nie uwierzycie, ale nasz mózg, jako że mamy funkcję fotograficznego zapamiętywania, bez nauki zawsze kilka y, fraz zapamięta. I te frazy, które zapamiętał, robimy na bok, nas one nie interesują, my już je znamy. I przepisujemy na nową kartkę, znowu pięknie piszemy, już bez tych słów, które gdzieś jakimś cudem zapamiętaliśmy. I znowu odkładamy na dwa tygodnie. Oczywiście jednocześnie można mieć takich list nawet pięćdziesiąt dla niektórych <laughs> zaawansowanych, ale wystarczy zacząć od jednej. I co się okazuje? Po wielu razach okazuje się, że my wszystkie przepisaliśmy i wszystkie znamy. Za każdym razem tylko piszemy, czytamy na głos, tyle. W ogóle się nie staracie tego użyć. No, powiem Wam szczerze, że są osoby, które tak bardzo nie lubią chodzić i próbować zapamiętać, ich to stresuje, że właśnie ta metoda jest idealnym takim soft version, e, idealną taką, taką, taką e, wersją dla, dla tych osób, żeby spokojnie nauczyć się i zrobić to, co, to, co potrzebują. Metoda numer cztery. Niektórzy nazywają ją shadowing, a inni parroting, czyli robienie coś tak jak ktoś inny. Papugowanie na przykład, właśnie parroting, od parrot, papuga. To jest metoda, która, słuchajcie, z mojej perspektywy działa chyba na wszystkich.
Macie dziesięć minut czasu, puszczacie sobie w zależności od waszego poziomu coś, co macie w waszym course book, w waszej książce, prawda, z angielskiego, czy macie TEDxy ulubione, jakieś audiobooki, uproszczona wersja bądź zaawansowana i staracie się dotrzymać kroku osobie, która to czyta, czyli jedziecie idealnie, ktoś mówi, trochę jak taki tłumacz symultaniczny, ktoś mówi I hate doing this kind of stuff. Starajcie się zachować tą samą melodię i tą samą prędkość mówienia. I hate this kind of stuff. Na początku będą to same błędy i to bardzo jest trudnym, trudną rzeczą, ale nie zmienia to faktu, że dla naszej głowy jest to idealna forma nauki. E, aktywują się tam wszystkie możliwe zmysły, czyli jest e, słuchanie, jest mówienie i od razu też jakby artykulacja, czyli to, że my używamy naszego aparatu mowy, to też jest dla mózgu ćwiczenie, więc bardzo dobrze to działa na zapamiętywanie długotrwałe i na wiele, wiele tygodni czasami to zostaje, nawet jeżeli tego nie powtórzycie, więc to jest naprawdę dobra metoda. System powtarzania może być różny. Możecie powtarzać idealnie, prawda? Czyli język angielski lecimy, powtarzamy po angielsku. Możecie czasami próbować, to już bardziej zaawansowany temat, że ktoś mówi I love apples, to wy możecie próbować to zmieniać pod siebie. I love oranges. Ale jednocześnie już leci kolejne zdanie, czyli musicie słuchać już kolejnego zdania i wasza głowa musi to przetwarzać w międzyczasie. Robi się już to trudna rzecz, więc to oczywiście nie na start, ale y, ćwiczenie dla umysłu, mistrzostwo świata. I najwyższa forma, czyli simultaneous interpreting, czyli tłumaczenie symultaniczne. Pewnie znacie niejednego tłumacza symultanicznego, to są niesamowite mózgi, czyli słuchanie po angielsku, przetwarzanie tego w głowie i jednoczesne mówienie tego w języku polskim. Wow, ale powiem Wam, że to działa. I najważniejsza tutaj rzecz. Nie terroryzujcie się takimi rzeczami, nie przejmujcie się, że robicie błędy, bo to nie ma znaczenia w procesie nauki. I nie róbcie tego za długo. To jest bardzo męczące. Tu nie chodzi o to, że wy macie pięć minut czyjejś wypowiedzi, pięć minut macie się męczyć. Nie, zróbcie to przez pierwszą minutę, a potem sobie spokojnie słuchajcie, czyli już tylko robicie to zwane osłuchanie. Wszystko polega na tym, że dopóki jest fun, to jest wszystko ok. Wasza głowa działa tak, jak powinna, czyli pamięć długotrwała jest włączona, bo fun powoduje zaangażowanie. Metoda numer pięć. Wiele osób uwielbia gramatykę, więc okej, dam to, mimo że ja nie jestem fanem zaczynania od gramatyki, aczkolwiek gramatyka może być bardzo istotna na pewnym etapie. I tutaj jak macie dziesięć minut, można sobie wejść na zwykłe strony, pewnie je kojarzycie, english page kropka com albo ang kropka p l, tam macie setki ćwiczeń, tylko zasada jest prosta. Tu chodzi o to, aby wiedzieć, jak to używać. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Idziecie pierwszy raz w życiu na squasha. I wasz fantastyczny trener mówi: stawaj Ola tak, ustaw nogę pod kątem czterdzieści pięć stopni, potem robisz pierwszy łokieć, potem ręka, potem noga, stajesz tutaj i wtedy uderzasz prosto w tamten punkt, ale patrzysz na tamtą stronę, żeby czegoś nie zrobić. Skończył mi to tłumaczyć i mówi: chodź teraz ci pokażę z drugiej strony, jak to wygląda przy forehandzie. I tak mi wykłada czterdzieści pięć minut teorię, po czym mówi: graj.
No i słuchajcie, zaczynamy wszystko od zera, bo ja to było w ogóle niepraktyczne. Coś mi naopowiadał, ja nie wiem, co mam robić, dalej grać nie umiem. I tak samo jest z językiem angielskim i z tym, jak nasz mózg przetwarza. Dajecie mikroporcję wiedzy, gramatyki na przykład, i od razu you put it into practice. Od razu robicie to w praktyce, zaczynacie mówić. I w momencie, kiedy Wam brakuje danej porcji wiedzy, bądź nie wiecie, w jakim czasie to y, powiedzieć, to możecie się wtedy odnieść i tylko sprawdzić ten jeden punkt. Czyli takie dopytywanie się, to jak ja to mówię, kiedy jestem na przykład w takiej sytuacji? A, to tak mówię. I to, to opcja A, to tak, to jest ten moment, kiedy wasza pamięć długotrwała kaduje perfekcyjnie i wy tego nie musicie już więcej powtarzać. Bo sami zauważyliście, że o Grecji, w ogóle wszystkie czasy antyczne, uczymy się tego całe życie w każdej klasie i nikt nic z tego dalej nie wie, bo tam trzeba pojechać, to zobaczyć. Znowu practice. E, więc to są takie dwie e, fajne rzeczy, które możecie pamiętać, jeżeli chodzi o naukę gramatyki. Nie studiujcie całego tematu, all the theory, tylko po prostu put it into practice. I to by było e, tych pięć e, skutecznych, według mnie, e, metod nauki, kiedy macie dziesięć minut. Oczywiście bardzo chętnie chciałabym e, dowiedzieć się, jakie są dla Was najskuteczniejsze metody i przy których macie największy, e, największą zabawę i przyjemność z nauki, bo pamiętajmy, że najlepsza metoda to ta, która działa. So whatever works for you. Więc napiszcie, co dla Was działa, a te metody, o których ja mówiłam, oczywiście w opisie wszystkie linki znajdziecie i bardzo je polecam przynajmniej spróbować if it works for you, czy na Was działa. Do zobaczenia. Enjoy your day!